Hej, witajcie w 12 dniu Vlogmas. Jak to szybko zleciało, mamy połowę Vlogmas. Niesamowite, jest piękny dzień, piękne słońce, taki przymrozek, wszyscy skrobią samochody <clears throat> na zewnątrz. Ja jak zwykle mega wysuszone gardło po nocy i robię sobie śniadanie. Tak, przy akompaniamencie kota. I tak, dzisiejsze śniadanie to będzie bułka maślana. Miałam ochotę na chałkę, ale nie było. Bułka maślana z masłem orzechowym i dżemem wiśniowym. Co tam, kot, rozrabiasz? I do tego zrobię sobie, w ogóle nie wiem dlaczego dopiero teraz wyjęłam mój świąteczny kubek ze Starbucksa, który mam już dawno, ale jakoś o nim zapomniałam. I zrobię sobie dzisiaj herbatę Earl Grey <laughs> z mlekiem sojowym waniliowym. I mam jeszcze przyprawę taką pumpkin spice i spróbuję do tego dodać i zobaczymy. Chociaż na podrażnione gardło nie powinno się pić cynamonu, kardamonu i takich rzeczy, bo te przyprawy drażnią, ale co tam, zobaczymy, zaraz Wam pokażę. Herbata się parzy, więc może w tym czasie zobaczymy ostatnie okienko kalendarza. Aha, jeżeli chodzi o paznokcie, to dzisiaj mam prawdziwą czerwień, to jest Sexy Red z Semilaka. Jest cały film o tych lakierach na moim kanale. I zobaczymy, co jest pod 12. O! Chciałam koralistę, ale to też jest fajne podobno. Wyjdziesz ładnie. Cicho. Cicho. Hokater. Jak tu się do ciebie dobrać? Zaraz zobaczymy. W sumie jeżeli chodzi o róże, to fajne są takie małe pojemności, bo zużyć róż to i tak nie jest tak łatwo. No, otworzysz się, czy jak tu z tobą? O, tak wygląda, chociaż kurczę, to wygląda bardziej jak bronzer. No, zobaczymy, czy mi to będzie pasowało, czy to jest mój kolor, czy nie. Jeszcze przeczytam, czy to jest na pewno róż. Tak, róż. <laughs> Zobaczymy. Dobra, więc kalendarz już jest pusty, skończony. Ale powiem Wam, że nie żałuję. Po pierwsze fajne było to otwieranie Vlogmas, po drugie mogłam sobie przetestować te różne produkty. I powiem Wam, że szczerze mówiąc cieszę się, że kupiłam taki kalendarz niż jeden <laughs> duży produkt za taką cenę, bo jakoś niewiele z tych rzeczy mi tak bardzo przypadło do gustu. One nie są złe. To nie są buble, ale też jakiegoś tak, nie wiem, nic mnie nie zachwyciło. Chociaż może muszę dłużej poużywać, może coś mi się bardziej spodoba, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, idę jeść śniadanie. Kocur wrócił. Miau! Przecież masz chrupki w misce, a ty mnie śledzisz tutaj. Złoczyńco ty. No pomrucz. Ała, kamera oberwała. Herbata już się zaparzyła. Dodałam tutaj przyprawę. To jest taka przyprawa, ktoś mi ją przysłał ze Stanów. O, zamieszamy. Pachnie przepięknie. Pachnie naprawdę jak takie prawdziwe pumpkin spice. I dodamy mleka. Wiem, że część z Was teraz robi wielkie ble za kamerą. Ja uwielbiam mleko w herbacie, ale tylko roślinne, krowiego nie. O, akurat mamy resztkę. I tak wygląda dzisiaj moje śniadanie. Dostałam jeszcze jakąś przesyłkę od Evre. I to chyba jest pierniczek. Wesołych świąt. Dziękuję bardzo. No dobra, udało się. Ciastek w sweterku. Śnieżynka i bałwanek. Śliczne. Dziękuję bardzo. Nagrałam dla Was jeden film. Nawet nikt dzisiaj nie wiercił. Zaskakujące. I otworzę jeden list od nie wiem kogo. Nie ma nadawcy. I powiem Wam, że się bardzo chłodno zrobiło w domu, naprawdę. O, widzę herbatę Big Active. O, z maliną i marakują. Tej nie miałam, ale znam tę herbatę i bardzo lubię. Maseczka oczyszczająca. I jest i list. I list jest od Alicji. I Alicja pisze, że 14 stycznia 2010 roku zobaczyła mój pierwszy film i od tej pory nie opuściła ani jednego. To jest niesamowite. I że chciała mi przesłać swoją ulubioną maseczkę i ulubioną herbatę. Wow, dziękuję. Właśnie takie drobiazgi najbardziej Najbardziej są dla mnie wzruszające. No i to, że ktoś pisze, że widział wszystkie moje listy. Alicja ze Śremu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Zaczynam powoli przygotowania do świątecznych porządków i uporządkowałam, to jest nasza jedyna szuflada, znaczy oprócz lodówki i tego, co mamy jakby pod ręką na blacie, to nie przechowujemy żadnego innego jedzenia w domu, więc to jest nasza jedyna taka szuflada i tu są wszystkie tak zwane suche i inne produkty, których po prostu nie trzeba trzymać w lodówce. No, tu mamy zapas naszych sosów z Włoch, tu ja mam zapas płatków jaglanych, tutaj mam kaszę, cukier, ciecierzycę, quinoę, chię, jakiś tam makaron, spaghetti. Tutaj są wszystkie przyprawy. Ja mam tylko, nie używam żadnych mieszanek przypraw, żadnych jakichś takich do kurczaka i tak dalej, takich dziwnych wynalazków. Wszystko to są zwykłe po prostu takie przyprawy, jakby <laughs> pojedyncze, nazwijmy to. No, tu mam te wszystkie w torebeczkach kaszę jaglaną, ryż, Tomek lubi taki, wiecie co, najtańszy, najbardziej oldschoolowy, zwykły ryż brązowy, jakiś tam jaśminowy, tutaj ryż do risotto, tu są te ulubione topki, <laughs> chciałam powiedzieć tubki Tomka, które przywozimy z Włoch. Chodź. Tu są daktyle, które ostatnio jem, albo piję w koktajlu, albo jem zamiast cukierków, są przepyszne. Tutaj mam mój słoik miodu, który stoi zapakowany, bo po prostu nie chcę, żeby mi się coś przykleiło. Tutaj mam olej kokosowy, tahinę, dwie paczki makaronu, jakieś jakby co, mąkę. Tutaj mam soczewicę, tu mam jakieś humusy takie w pudełeczkach, syrop z agawy, sos pomidorowy, orzechy pekan. Tutaj jest pełno słodyczy, których ja na razie do świąt nie ruszam. No i tak to wygląda to wszystko, co mamy. Więc tak, nie wiem, czy to wygląda na zorganizowane, czy nie. Dla mnie to jest <laughs> zorganizowane, poukładane. I tak, dajcie znać, czy też robicie porządki w szafkach. Ja robię właściwie 2 razy do roku, zawsze robię przed Wigilią i jakoś tak pod koniec lata robię takie generalne porządki i wiecie, przeglądam wszystko, czy się daty przydatności nie pokończyły. Wycieram tam w środku tą szufladę, no i tak, przeglądam po prostu wszystko. Kicia, sushi! Chodźcie! Kicia! Kicia, chodź jeść! Kicia! Kicia!
Kitek, chodź! Kota namówić do jedzenia jest tak. Kicia! Kicia! No chodź, Leniu! Chodź, masz miseczkę, chodź! Idzie noga za nogą. Kicia, chodź! Kicia! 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 Chodź! Matko, to jest matą, no. Co ona nam robi? Chodź! Nie zwracajcie uwagi na kosz na śmieci, ale sprzątam. To jest bałagan. No zobacz, tam jest twoja miseczka, tam. No, ale się rzucasz na jedzenie normalnie wygłodzony kot. Ale tak to się drzeć od rana w filmach to można, nie? Tu masz jedzenie, kocie. O matko. A ja robię pasztet z przepisu Jadłonomii, więc tutaj wszystko przygotowuję. I ten przepis znajdziecie na blogu jadłonomia.com i to jest pasztet soczewicowy ze śliwką. Miałam robić inny, ale ten jakoś najbardziej mi pasuje. Mam wszystkie składniki, także nie muszę wychodzić z domu, więc spróbuję zrobić ten i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. O proszę, kto zaczął jeść. Zaraz sushi ci wyje i będzie, no. Skończyłam robić mój pasztet, zaraz będę go przekładać do formy i piec. I spróbowałam trochę takiej masy i to jest przepyszne. Ja cię kręcę, po prostu przepyszne, tylko teraz mam dylemat, czy włożyć suszone śliwki, czy pokrojonego ogórka kiszonego. Zaraz zobaczymy. Pasztet już się piecze, nie mogę się doczekać, bo to na pewno <laughs> będzie pyszne. I chciałam się jeszcze donieść, co jest mi dzisiaj? Odnieść do poprzedniego vloga, w którym pokazywałam kartkę od starszej widzki i mówiłam, że bardzo się cieszę ze starszych widzów i że do nich kieruję swój kanał i że bardzo się cieszę, że dużo starszych też ode mnie osób mnie ogląda. Cieszę się z tego, że mam jedną z takich najdojrzalszych widowni wiekowo, <laughs> jeżeli chodzi o wiekowo, na YouTubie. No i tam pojawiły się pewne głosy, że jak to nie cieszysz się z młodszej widowni, czy o co chodzi. Słuchajcie, ja się cieszę i szanuję każdego widza. Chodzi o to, że ja swoje treści kieruję do starszych widzów, bo sama mam 33 lata i ja po prostu nie chcę robić filmów typu, nie wiem, makijaż na studniówkę, back to school, czy nie wiem, outfit do szkoły, czy coś takiego, bo po prostu to nie jest coś, w co ja celuję, to nie jest coś, czym ja chcę przyciągać ludzi. Poza tym sami mi... Tutaj hałasują znowu panowie. Poza tym sami mi piszecie, że do mojego kanału trzeba dojrzeć i mnóstwo komentarzy takich przeczytałam pod swoim filmem, że nie podobał wam się mój kanał, że nie mogłyście tego oglądać i że dopiero po jakimś czasie, jak dorosłyście trochę, to doceniłyście te treści, które tutaj są.
No i to trochę tak jest, ja nie chcę ściągać tych widzów, żeby potem mieć hejt, który wynika po prostu z niedojrzałości i z niezrozumienia, bo też widzowie są przyzwyczajeni do czegoś innego, bo jest bardzo dużo dziewczyn, które są w moim wieku, a jednak nagrywają treści dla młodszej widowni i trochę w innym kanonie, i tak jak wam mówiłam, że ten YouTube jest taki polski, jest taki przesłodzony, grzeczny i taki właśnie skierowany do młodszych widzów. Ja już dawno temu <laughs> skończyłam z tym i zaczęłam swój kanał kierować do zupełnie innej widowni. Przeżyłam falę hejtu, nie powiem. I no ale trudno, no tak jak wam <laughs> mówiłam, za każdą decyzję w życiu się płaci jakąś cenę, ale już miałam dość po prostu, miałam dość tego takiego kanonu, w którym tkwiłam i który mi się kompletnie nie podobał. Ja po prostu chcę być sobą, chcę pokazywać to, co robię, nie wiem, nie ukrywać się z tym, że nie wiem, mam droższe kosmetyki, mam drogą torebkę, czy że gdzieś wyjeżdżam, czy nie wiem, po prostu nie będę przepraszać za to, kim jestem, ani ukrywać, bo wiecie, no łatwo też jest tak robić, że nie wiem, nie pokażę czegoś, no to nie będę <laughs> mieć jakichś tam zawistnych komentarzy, ale to nie o to chodzi. Ja chcę ludziom pokazywać coś innego, właśnie taką chcę być szczera, po prostu chcę być szczera, a nie tak, że tego nie pokażę, tego nie powiem, tego nie zrobię, bo to im się nie spodoba, bo nie wiem, bo tu niezdrowe jedzenie, bo tu drogie coś, bo <laughs> wiecie, i potem właśnie ten YouTube się robi taki grzeczny, rozmemłany i wszystko jest takie idealne, jest po prostu nudne, bo każdy się boi cokolwiek powiedzieć, bo każda wypowiedź może być kontrowersyjna i potem to się robi takie nudne i nijakie i takie mega grzeczne i poprawne i to nie jest droga, <laughs> którą ja chcę iść i tak to wygląda, więc jeżeli są młodsi widzowie, którzy mnie oglądają, którzy mnie lubią, super, ale tak jak mówię, nie będę robić specjalnie takich treści, żeby przyciągać takich ludzi młodszych, którzy mogliby tego nie zrozumieć i potem, nie wiem, tutaj się irytować moimi filmami. No i tak, a tak jak mówię, cały czas mnie bardzo cieszy, po prostu moje serce urosło jeszcze więcej, jak pisałyście lub pisaliście w komentarzach, że jesteście 10 lat starsze, 20 lat starsze, to naprawdę no to jest wielki komplement i coś strasznie fajnego, tak? <laughs> Że kobiety starsze ode mnie też oglądają mój kanał i też się czują, nie wiem, rozbawione, zainspirowane, cokolwiek, to jest rozrywka, wiedza, nie wiem, cokolwiek, co je przyciąga. To jest dla mnie największa nagroda i ja właśnie taki kanał chcę budować i takich widzów chcę przyciągać. Ja nie chcę, wiecie, robić filmów wirali, które będą miały, nie wiem, <laughs> milion wyświetleń i nie chodzi mi o to, żeby przyciągać każdego widza i żeby to robić na taką masówkę, tylko żeby to robić po swojemu, tak jak ja czuję i też mieć widzów, którzy czują to, co ja robię. Mam nadzieję, że Wyłuszczyłam wam i wyraziłam się jasno, no ale pewnie rozumiecie, o co mi chodzi. W każdym razie dziękuję wam za, tam jest ponad 400 chyba komentarzy teraz. I dziękuję, bardzo się cieszę, jak właśnie odzywacie się, albo jak ktoś pisze, nigdy nie komentowałam, albo specjalnie dla ciebie założyłam konto, żeby cię subskrybować, albo no nie wiem. <laughs> To zawsze, zawsze bardzo, bardzo mnie cieszy, ale pamiętajcie, że tak samo szanuję i doceniam wszystkich widzów, którzy na bieżąco komentują i też wierzcie, że ja kojarzę te niki, kojarzę osoby, które się <laughs> przewijają pod moimi filmami i też bardzo Wam za to dziękuję i też bardzo to doceniam. A teraz wracając do spraw przyziemnych, muszę iść ogarnąć kuchnię, bo tu się po prostu masakra zadziała, masakrycznie to wygląda, dlatego tu vloguję na tle ściany, żeby nie było tego widać, a poza tym już mi ręka opada. Mój pasztet już jest gotowy, upieczony. No niestety musi wystygnąć. Jak widzicie, niezbyt dobrze wygładziłam górę, co było głupotą, no ale nieważne. <laughs> Bo teraz będzie nierówny kształt, ale to nie ma większego znaczenia. Pachnie pięknie, wygląda super, no ale musi <clears throat> ostygnąć, a potem jeszcze posiedzieć w lodówce, więc miałam ostatnią partię mojego smalcu wegańskiego, też z przepisu Jadłonomii, więc postanowiłam zrobić sobie z nim kanapkę, bo już jestem bardzo głodna. I do tego mam takie malutkie ogóreczki. <clears throat> Przepraszam, one są z chili i są naprawdę ostre. Czy to się sfokusuje? I one są z Lidla. I są bardzo dobre i są naprawdę bardzo ostre, więc je pokroję, położę na kanapce i to będzie mój obiad, lunch, obojętny. Spróbowałam pasztetu i powiem wam, że jest pyszny. Lew nawet stwierdził, że nie jest zły. Czy jak to powiedzieć, że jest nie najgorszy.
Powiedziałem, że dobre to jest, ale to w ogóle nie jest pasztetem.
O, dobre. Więc widzicie. Pycha. Zróbcie sobie. Hej, to znowu ja. Jest wieczór, Lew wrócił do domu. Przyniósł <laughs> złe wiadomości.
Jakie złe?
Złe.
Dlaczego złe?
Złe i wiesz, że ja się już denerwuję i zobaczcie, widzicie, jak ja się denerwuję, to od razu jestem cała o.
No właśnie nie wiem, czy
Na buzi nie, ale tutaj mam wszystko czerwone.
Nie denerwuj się, słoń.
Wiem, wiem. Także już wybaczcie, ale zakończę vloga na dzisiaj.
Papa!
Mam nadzieję, że następny.
Ale lew był obecny we vlogu.
<laughs> Tak, dużo obecny.
Uła.
Tak, także... A i słuchajcie, muszę ci coś pokazać, zobacz. Dostaliśmy kartkę z Oberstdorfu.
Widziałem. Z Oberstdorfu, tam są skoki.
A ja oczywiście debil. O, ktoś nam przysłał kartkę z Oktoberfestu. <laughs> I mnie wszyscy poprawiali we vlogu. Jestem debilem.
Tam są skoki, turniej czterech skoczni.
Wiem już teraz, ale ja po prostu na to popatrzyłam i tu w ogóle nie wiem dlaczego, ale...
Powinnaś wiedzieć, na pewno oglądałeś jakieś zawody.
No ja kojarzę, co to jest Oberstdorf, ale nie wiem, z jakiegoś powodu przeczytałam Oktoberfest i w ogóle Oktoberfest i Oktoberfest, no.
Nie.
Także słuchajcie, dzisiaj już kończę tego vloga na dzisiaj i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że mieliście lepszy dzień niż ja. Pa, pa.
Już nie miałeś złego.
Nie miałam straszny.
Dlaczego?
Najgorszy.
Dlaczego?
Po prostu nieustające pasmo sukcesów.
No.
Dobra, pa!